W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak skonfigurować kalendarz w Notion. Oczywiście. Jest to moim zdaniem jedna z najlepszych aplikacji, jeżeli chodzi o kalendarze. Aplikacja sama w sobie jest bardzo podobna do kalendarza Google, z tym, że łączy najlepsze cechy obydwu tych aplikacji. Cześć, jeśli się jeszcze nie znamy, ja nazywam się Tomasz Żmijewski i pomogę Ci ogarnąć Notion. Niezależnie, czy budujesz swoją markę osobistą w internecie, czy budujesz ją offline, jestem do Twojej dyspozycji. Możesz synchronizować swoje wszystkie kalendarze Google oraz swoje bazy danych z Notion. I to wszystko w jednym miejscu. Technologia, piękna rzecz. Przejdźmy do konfiguracji. Kalendarz Notion znajdziemy w aplikacji o tutaj, w tym miejscu. Po kliknięciu zostaniemy przekierowani do aplikacji, jeżeli mamy taką już pobraną. Jeżeli nie, możemy wejść też na stronę notion.com i tutaj w zakładce Download kliknąć w kalendarz i możemy sobie ten kalendarz tutaj jako aplikację pobrać. Później powiem, dlaczego warto tą aplikację też mieć u siebie. Tutaj trzeba przejść proces dodawania swojego konta. Po otwarciu za pomocą konta Google powinno to wyglądać mniej więcej tak. Możemy sobie przejść tutaj też od razu do ustawień i w ustawieniach w integracji Calendars możemy też pododawać więcej swoich kont Google, jeżeli takowe posiadamy, żeby wszystkie je zebrać w jedno miejsce i móc z tego jednego miejsca nimi wszystkimi zarządzać. Dodatkowo tutaj mam jeszcze kilka ustawień w zakładce Calendar, w General. Jeżeli chcemy ustawić sobie a propos tego, jaki mamy format godziny, daty, czy chcemy, żeby nasz tydzień zaczynał się od poniedziałku, czy od niedzieli. Mamy to w tym miejscu. I takim oto sposobem możemy mieć wszystkie wydarzenia w jednym miejscu. Tutaj po lewej stronie widzimy, jakie kalendarze aktualnie mamy dodane i jakie nam się wyświetlają. Rewelacyjne w tym kalendarzu jest to, że mogę go sobie synchronizować ze swoją bazą danych w Notion. Stworzę tutaj szybko prostą to-do listę. Ok, prosta lista z zadaniami została stworzona. I teraz ten widok chcę przekształcić w widok kalendarza. Przechodzę tutaj sobie do zakładki Layout i wybieram kalendarz. No to widzimy, że te zadanka nam się dodały w tych dniach, w których zostały przydzielone. I tutaj wybieram opcję Open in Calendar. No dzięki temu ta baza danych zostanie zsynchronizowana właśnie z tym kalendarzem tutaj. Tu po lewej stronie wyświetlają mi się bazy danych, które zostały tutaj dodane. Mogę je sobie schować, wyświetlić.
No i widzimy, że one pojawiły się tutaj na górze, czyli zostały przypisane jako zadania na cały dzień. No, gdybym chciał sobie tutaj te zadanko przyporządkować w jakąś konkretną godzinę, to wystarczy, że je złapię i przeciągnę. I co bardzo ważne, zostało to też zmienione tutaj w bazie danych. Tak? Widzimy, że została przyporządkowana godzina. Jeżeli ja sobie tutaj przeskoczę do widoku tabeli, to widzimy, że tu również mamy przypisane godziny. No a gdybym chciał sobie tutaj do tej listy dodać jakieś kolejne zadanko, no na przykład tutaj w tym miejscu, hyc, wybieram tutaj, że jest to do to-do listy i chcę zrobić zakupy. Ok, mam zaplanowane robienie zakupów, przeskoczę sobie tutaj i tutaj również w tej bazie danych mamy to zaplanowane. No i możemy tutaj synchronizować bazę danych niezależnie, czy jest to to-do lista, czy jest to harmonogram na przykład publikacji treści. I teraz z poziomu każdego z tych zadań możemy sobie skoczyć do konkretnej strony w Notion i zobaczyć, co w tym zadanku może zostało rozpisane, czy zostały przydzielone jakieś dodatkowe zadania, może rozbiliśmy je sobie na pomniejsze elementy i zobaczyć, co mamy do tego zadania przypisane. Jednym z bardzo fajnych sposobów swoją drogą na planowanie jest blokowanie czasu w kalendarzu. W jaki sposób zablokować możemy sobie tutaj czas? Ano w taki sposób, że naciskamy lewy przycisk myszy, przeciągamy, ile czasu chcemy na daną czynność zarezerwować. Tutaj po prawej stronie wpisujemy, co to będzie za zadanko. Na przykład niech to będzie spotkanie live. OK, i mamy czas zablokowany. Jeżeli byśmy chcieli takie spotkanie przenieść, czy jakiekolwiek inne wydarzenie, rzecz jasna, to po prostu łapiemy i przeciągamy, czyli metoda złap i upuść. Możemy je sobie dowolnie modyfikować, gdybyśmy chcieli je sobie przeciągnąć na dłuższy czas, możemy oczywiście tak jak najbardziej zrobić. No dodatkowo mamy tu po prawej stronie kilka opcji do wyboru. Możemy dodać, z kim będzie to spotkanie w tym przypadku, czyli z kim będzie ten blok czasu. Może chcemy od razu umówić tutaj spotkanie i chcemy, żeby automatycznie dodał nam się tutaj link do spotkania i kod. Może chcemy dodać lokalizację, a może chcemy dodać jakiś dokument z naszego Notion, bądź po prostu chcemy wkleić tutaj jakiś link, żeby nam łatwiej było tym sobie zarządzać. Tutaj poniżej jeszcze możemy dodać opis oraz ustawić, czy chcemy dodać przypomnienia. No w tej chwili ja tu troszkę zasłaniam, aczkolwiek możecie mi wierzyć na słowo, albo zróbmy tak, o, pokażę. Tutaj mamy właśnie przypomnienie i możemy ustawić, ile czasu przed takie przypomnienie chcemy otrzymać. W naszym kalendarzu często są czynności, w ogóle w naszym życiu są czynności, które no często powtarzamy. Na przykład chcielibyśmy regularnie zacząć czytać rano. No więc chciałbym sobie tutaj dodać blok na czytanie.
A może jeszcze bym chciał sobie tutaj dorzucić jakąś ikonkę, żeby była bardziej widoczna w kalendarzu. Tutaj dodam sobie taką książkę. Hyc jeszcze raz, hyc jeszcze raz, OK. Będzie to też fajnie wyglądało w kalendarzu, będzie się łatwiej też tutaj w nim rozpoznać. No i chciałbym, żeby to było powtarzane każdego dnia. No więc przecież nie będę tego klikał za każdym razem w każdy dzień, tylko mogę sobie tutaj wybrać tą opcję. Rozwinie mi się jeszcze dodatkowe menu i tutaj mam repeat. No i kiedy bym chciał, żeby mi się to powtarzało? No chciałbym, żeby powtarzało mi się każdego dnia poza sobotą i niedzielą, czyli inaczej od poniedziałku do piątku, czyli w dni pracujące chcę mieć czytanie. No i teraz w całym kalendarzu od poniedziałku do piątku mamy umieszczone właśnie te czytanie. No to samo chciałbym z moją poranną rutyną zrobić. Chciałbym, żeby ten blok Morning Routine powtarzał mi się no, w każdy dzień pracujący, więc tutaj mogę zrobić to bardzo podobnie, czyli wybieram tutaj, rozwijam, powtarzaj i every weekday. No tutaj widzimy, zdublowało mi się, więc przy okazji pokażę, jak usuwać. Prawy przycisk myszy, delete event, chcę tylko ten usunąć. Tutaj podobnie, delete, delete. OK. No i teraz w całym naszym kalendarzu mamy już ustawione morning routine i czytanie na każdy nasz poranek. No trzeba przyznać, że jest to całkiem niezła funkcja kalendarza. Mamy do dyspozycji też różne rodzaje widoków, bo możemy mieć widok tygodniowy, możemy mieć widok miesięczny, możemy mieć widok konkretnego dnia. No ja skoczę sobie tutaj do dzisiaj. No i wtedy mamy wszystko bardzo jasno, konkretnie na jeden dzień wyświetlone, a możemy sobie wyświetlić, jeżeli chcemy, konkretną liczbę dni. Na przykład chcę widzieć 5 dni, a może chcę widzieć na przykład 3. Także tutaj możemy to dowolnie sobie modyfikować, tak jak jest nam wygodnie i jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało. No dodatkowo tutaj, jak już jesteśmy przy widokach, to możemy też tutaj wybrać, które kalendarze chcemy, żeby nam się wyświetlały, a które nie. Tutaj po prostu klikając te oczko przy wybranym kalendarzu. Jeżeli na co dzień korzystasz na przykład z MacBooka, to tutaj u góry na menu bar wyświetla nam się na bieżąco ten pasek z jakie zadanie, nad jakim zadaniem aktualnie pracujesz, ile czasu zostało do końca, za ile zacznie się następne. No jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ może nam służyć jako taki dodatkowy motywator, no bo daje nam takie poczucie pilności. Można też tu wspomnieć o prawie Parkinsona, które brzmi mniej więcej tak, że im więcej czasu mamy na daną czynność, no tym dłużej ta czynność czasu nam zajmie. Dodatkowo, jak tutaj wklikniemy się w ten pasek, to możemy zobaczyć nasz plan na cały dzień, jak mniej więcej to wygląda, no i na kilka dodatkowych dni. Oczywiście mamy tutaj ustawienia i możemy sobie od razu skoczyć też do kalendarza.
Kalendarz Notion ma też swoją aplikację na telefon. W przeciwieństwie do niektórych rozbudowanych szablonów Notion, kalendarz został świetnie zoptymalizowany i bardzo dobrze na telefonie wygląda. No dzięki temu możemy mieć ten kalendarz zawsze pod ręką i w bardzo czytelny sposób sobie nim zarządzać. Możemy dostosować widoki, pododawać różnego rodzaju widgety. Bardzo podobnie jak tutaj też na komputerze może nam się wyświetlać taki widget z zadaniem, nad którym aktualnie pracujemy i z czasem, który nam pozostał. Powiem Ci jeszcze o jednej super rzeczy, którą ten kalendarz oferuje. Chodzi tutaj o umawianie spotkań i udostępnianie swojej dostępności. W jaki sposób to zrobić? Przechodzimy do zakładki z udostępnianiem naszej dostępności, bądź możemy kliknąć po prostu literkę S na klawiaturze. No i tutaj widzimy, kalendarz nam się trochę zmienił, mamy takie pozakreślane tło. Możemy tutaj pozaznaczać bloki czasu, w których jesteśmy dostępni i w którym momencie dnia, w jakich dniach, w jakich godzinach możemy na dane spotkanie się umówić. Jeżeli już tu sobie pozaznaczamy, możemy pozaznaczać jeszcze wiele tutaj dodatkowych opcji. Ile takie spotkanie ma trwać, ile wcześniej można się na nie umówić, czy ten link będzie wygasał, czy może on jest tylko do użycia jednorazowego, no i tak dalej. Bardzo wiele możliwości tutaj mamy. Tutaj jest wiadomość, która została automatycznie wygenerowana razem z dostępnością. Możemy tutaj sobie stworzyć od razu też link. Możemy taką wiadomość przesłać do kogoś, z kim chcemy umówić się na spotkanie. Wysyłamy wiadomość, a od razu pokażę też, jak to wygląda po drugiej stronie. Czyli wysyłamy i ta osoba, do której wysłaliśmy, no widzi właśnie naszą dostępność. Czyli ten czas, który zaznaczyliśmy, tutaj było ustawione, że co pół godziny możemy się umówić na spotkanie, no więc ja bym chciał jutro na 13. Podaję tutaj swojego maila. No i w taki oto sposób została wysłana wiadomość do mnie na maila oraz do tej osoby, która się umówiła, a u mnie w kalendarzu będzie wyglądało to w następujący sposób. Czyli zostałem umówiony na spotkanie z samym sobą. Od razu zostało utworzone spotkanie na Google Meets, czyli nie pozostaje nic innego niż się tylko tutaj wklikać i te spotkanie rozpocząć. Kalendarza możemy używać, jak widać, nie tylko do blokowania czasu czy do dodawania zadań, łączenia ich z naszymi bazami danych, Możemy też go wykorzystać do umawiania spotkań i do organizacji ich w naszej cyfrowej przestrzeni. Połączenie kalendarzy Google z bazami danych w Notion może znacznie przyspieszyć nasz przepływ pracy. A jak już jesteśmy przy łączeniu, to możesz dołączyć do mojego świata Notion i otrzymać kilka darmowych szablonów do wykorzystania od razu. Link do zapisu zostawiam w opisie. Dzięki za dziś i do zobaczenia. Cześć!